Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję Wam, w jaki sposób dostać się do filtra powietrza. Wcale to nie jest takie proste, jakbyście myśleli, z zaczepami, które tutaj widzicie. To jest Seat Leon FR 1.4 TSI ACT 150 koni. To jest trzecia wersja tego Seacika i słuchajcie, tutaj jak widać ktoś już wcześniej próbował dobierać się do filtra i tu są takie zaczepy 4. Popatrzcie. Wydawać by się mogło, że to jest kwestia tylko właśnie poluzowania tych zaczepów, żeby wyskoczyło i dostajemy się fajnie do filtra. Nic bardziej mylnego. Dlaczego? A dlatego, że są jeszcze inne niuanse, które postaram się Wam zaprezentować właśnie w tym filmie. Co jest podstawowa sprawa? Zanim zaczniemy cokolwiek robić, musimy poluzować tą tutaj zawleczkę, ściągnąć rurę. Można to spróbować jeszcze zrobić w zasadzie nie luzując tego, tylko może być troszkę utrudnione zadanie. Dlaczego? Za chwilę Wam pokażę. Tutaj delikatnie trzeba postarać się, żeby to wziąć. Słuchajcie, o co chodzi? Ten filtr, cała obudowa jest zamocowana, później Wam pokażę, na czterech takich grzybkach, takich kulach. To jest nasunięte. I teraz musimy właśnie dostać się i odblokować tutaj ten wężyk. Musimy ściągnąć, tutaj poluzować te zaczepy, żeby nam po prostu łatwiej było dostać się do śrub, które są jeszcze przymocowane od spodu. Popatrzcie. Musimy wziąć i o! I tak delikatnie postarać się to ściągnąć. Słuchajcie, jeśli silnik jest troszkę na cieple, jest rozgrzany, na pewno to wszystko łatwiej zejdzie, ponieważ jest, wiadomo, cieplej. Na chłodzie, jeśli to jest, no to jest troszkę gorzej, utrudnione. Natomiast popatrzcie, ściągnęliśmy. Jaka jest filozofia? Tutaj, co Wam wcześniej wspomniałem, są takie, widzicie, kulki, na których właśnie jest osadzony cała obudowa tego filtra. I jaka jest w tym filozofia jeszcze? Popatrzcie, tu są dwie śruby. Dwie śruby są, które trzymają całą obudowę od góry filtra. No i niestety musicie zdemontować całe to, tak jak w tej chwili to Wam pokazałem, żeby dostać się dopiero do filtra.
Czyli luzujemy te zaczepy. Tam jest obudowa i popatrzcie, to są właśnie te śruby, którymi właśnie były dokręcone do obudowy cały filtr. I dlatego same te zaczepy, które są te cztery, niestety nic wam nie dadzą, jeśli będziecie podważać i próbować. Złamiecie, a nie dostaniecie się. Także filtr mamy. Właśnie dostaliśmy się. Zakładamy go w ten sposób właśnie, jak teraz widać. Musi być spasowany, inaczej nie da rady. I co? I montujemy go z powrotem, czyli odwrotna kolejność jak demontaż. Czyli tak, jeśli mamy skręcony klipsy właśnie tutaj pozakładane te zaczepy, osadzamy z powrotem, czyli robimy wszystko odwrotnie w stosunku do tego, jak rozbieraliśmy i dostawaliśmy się do środka. Czyli tu musimy sobie trafić najpierw w te elementy wszystkie.
Siedzi, siedzi.
No i teraz musimy tam na te...
Jest, jest, jest.
Czyli tak, słuchajcie, podsumowanie wymiany filtra. Tak jak Wam następnie powiedziałem, długo to nie trwa, natomiast trzeba wiedzieć o tym, jak to zrobić. Ja też próbowałem tutaj troszkę się pomęczyć z początku, ale jak zauważyłem, że są złamane tutaj już te elementy, gdzie ktoś już próbował się dostawać, no to trzeba było troszkę pogrzebać, nie ukrywam, w internecie. Nie znalazłem za bardzo informacji, jakieś tam pośrednie. No i jakąś drogą dedukcji troszkę doszliśmy do tego, jak to wymieniać. Także dla kogoś, kto będzie chciał właśnie to robić w Seacie Leonie trzeciej wersji, tak jak wspomniałem na początku, no miejcie na uwadze, że najlepiej poluzować sobie tutaj tą jedną zawleczkę, drugą zawleczkę, wyciągnąć tutaj tą gumową rurkę tutaj. No i wtedy próbować do góry podciągnąć, żeby dostać się właśnie do tych wkrętów, które tam są od spodu. No i wtedy dostajecie się do filtra już powietrza. Także jeśli komuś pomogłem i dla kogoś to było pomocne, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i czekajcie na kolejne filmy. Trzymajcie się, na razie, cześć.